Siema. Witam w nowym odcinku z gry Fortnite. No, już jestem w gierce, przy chwilę typa zabiłem. No i na tobie tak wyglądało. Co jest? Dałem to zdrowy ziomek. Kupiłem sobie słuchawki, kurwa. To może coś nowego będzie z tego. No i dzisiaj sobie na padzie gram. No może coś siądzie. Aha, jak to działa. Dobra, jazda ubić paru gamani. Trochę że się chujowo, że tak zatrzymałem, ale... No. Ale tak i tak nikogo chyba tu nie ma. Co, mamy kogoś tu? Nie, nie ma. To jazda dalej, rura. Dawaj, dawaj. Amunicja jest. O, jest i typek jakiś. A może ja podejdę do tego bardziej. O. Czemu mi nie działa kurwa klawiatura i myszka? Ajajaj. Gdzie on? Tam o. Słabo, że mi ta mysz tego nie działa, myszka. O co tu chodzi? Gdzie on? Mam cię. Dobra, biegnę jeszcze po następnego od razu, jakiegoś tam słyszałem. No, trzeba przeładować. O, tam o się walą. Gdzieś tam o. O, widzę nawet. Dobra, weź, kurwa. Lecę po niego.
A ja zlutował i pobiegł tam w domek. Dawaj, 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 dawaj. A, wziął furę i uciekł. No ta. Standard. Standard. Coś mieli ciekawego? Nie mieli. No tutaj coś ciekawego jest za to. Kusza? Dawaj to kuszę. Jazda, jazda. Dobra sprawa ta fontanna, no. No, czasem się przydaje. Dawaj, leżeć, kurwa. Dawaj, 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 dawaj po niego. Ale z kuszy wyrwał. Nie ma co gadać. A, tam jest gagatek ten. Dawaj go, dawaj go. Leżeć. Dawaj go po niego, lecimy po niego, lecimy. Pompa jest. Leżeć, leżeć, leżeć. Mam cię, tak cię mam. Trochę mi zbili kewa tego. No, może jeszcze coś pamiętam, jak się buduje na tym. No fajnie, jest tu kewik. Trzy kewy mam. Nice, można lecieć dalej. Ale tam może coś być jeszcze. Co on tu miał? O, nice. Do kuszy strzały. Co, typek jakiś tu jest, czy mi się zdawało? Trzeba przeładować jeszcze pompę. Chyba mi się zdawało, ale strefa leci. No co jest, kurwa? Biegnij w pizdu.
Dawaj, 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 dawaj. Ja mam nic na życie. Że fontanna pomoże trochę dolecieć chociaż do strefy. O, jestem już kozak. Jazda dalej. Do dupy, że ta fontanna życia nie odnawia. No i coś tu zawsze mam, no. O, sejfik otwarty nacik. Lecę od razu do sejfu. Trzeba się trochę spocić do tej gry. Może wygram. Jazda pod tą górę. No. Prawie jestem na tym sejfie. Jakby mnie tylko żaden gagadek nie spotkał. Po kawałeczku i coraz bliżej. No, jak się jedzie po furą. Ale jebać go. Jedziemy na sejfik. Albo jednak idziemy tam. Bo jest jakaś gruba akcja. Widzę nawet ich. Leżeć. Kurwa, nie trafiłem. Dostał, dostał.
Dobra, jazda dalej. Robimy to. Trochę mnie odcięło, się skupiłem za bardzo na gierce. Ale gdzieś tam owalą. Ja bym mógł się leczyć po drodze. Chyba nikt mi nie wyskoczy na ryj raczej. O. Gitara. Gdzie on? Ale tam jakiś typek było tam na tym domku. No, polecieli na wyspę wszyscy. Ale ich tam jest. Ja też lecę. Może się wyłożę, może i nie. Zobaczmy, jak to się ułoży. Od razu wszystko się przeładowuje. Ale ja to lecę tym. Wyrwą. Kurde. Ale wyszłem za bardzo. Co plecy pewnie był mi. Ta, na plecach był mi. No. Słabo wyszło. No dobra, zagram jeszcze jednego. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, poszli. No ale źle nie było. Koronka tam się posypała z główki. Ale do dupy, że tego myszka nie działa. Muszę coś ogarnąć. Może w następnym odcinku będzie. Jazda, jazda, jazda. Jeszcze 30 sekund. Na górze jest? O. Byli, byli. Idziemy tutaj na czerwono od razu. No tutaj, o, na czerwono. Nie, myślałem, że jak to tam wlecę, to będzie szybciej. Ale mogłem bardziej w dół lecieć. No, coś fioletowego. Co to jest? Jakieś gówno. Mam coś, mam coś. Kurwa. Spinaj się. Dobra, leżeć. Nie wiem, kto to jest. To jest typek, czy co to jest? Czy to jest kurwa bot? To jest chyba bot. To też jest chyba bot. Ostro, ile botów. Dawaj jeszcze to mi. Lecę tam, o, napierdala się. Gdzie oni są? A, widzę ich. Kurwa. Dawaj, muszę przycelować bardziej. No co jest? Nie trafiam? O, leży, jeszcze jeden tam obiegnie. Co on tam robi? Co on zamyślał?
Dobra, jazda. Bo teraz po drop. Pozbierali mi trochę. Co to takiego? Dobra, nie mam pojęcia. Ale tutaj coś mam ciekawego. Byle wszystko pozbierać. No i co tu mamy? To się przyda. To mogę wymienić i to mogę wymienić. No, to tak to będzie dobrze. No, raczej. Ale dostałem bułę na łeb. No, trzeba uciekać. I to chyba z daleka wyrwałem. Tutaj o, jeszcze jakaś broń. Trzeba pozbierać. Pozbieram się i będzie można lecieć dalej. Trochę uzupełnię wszystkiego. No tak o. Może jeszcze tu jakieś potiony będą. O, chyba gitara ten taki będzie składzik dla mnie. Gdzie oni są? No tam oni gdzieś są. Walczą. O, zajebioza. Od razu expa będzie fajnie. Tutaj o coś było. Ale to nie raczej on. Ale tam mogę iść, mogę coś tam sprawdzić. Może coś tam znajdę. O, widzę typa. Od razu lecę po niego. Lecę mu się wpierdolę. O, ucieka, ucieka. Dawaj, dawaj, dawaj. Leżeć. A, nie wiem, nie wiem, może tu broń przytulę. A jednak nie może. O, tutaj jest.
Co, gdzie? Cała seria w łeb mu jebło. Dzięki, dzięki, mordo. Nie musiałeś mi tego dropu przynosić. Się poczuł za męsko. Co, jedno tylko mam? No, tutaj jeszcze jedno. Co, szybciej pije? Dobra. Już jak tutaj jest tyle, no to ich sobie wezmę. Gdzieś tam o się walą. Dawaj, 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 góra. Lecimy, lecimy, lecimy. O, tam fury jeżdżą jakieś. Co to za fury? Gdzie on jest? Tam jest gdzieś. Mam bota. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobra, jeden leży. A gdzie jest ten typek? Tutaj o, gdzieś jest. Nie, nie, nie. Co tu się dzieje? Dobra, jak go nie widzę, nie słyszę, to sobie wypiję. To znaczy słyszę, słyszę na wizualizacji. Ale widzę, nie widzę. To się uzbroję tutaj. Dobra. I jadę tego typa ujebać. Tutaj wyjdę. Nie wyjdę tu. Ale tam jest gdzieś. Frajer biega. A tam on gdzieś biega. Gdzie on jest?
No ale chyba tutaj jeszcze był tego, jak to? Szefu był. Przecież kurwa boty inne były. Przecież jakiś chłop tu musiał być, żeby były wywalone. Czyżby to on tam strzelał? Ja nie wiem. Nie mam pojęcia, gdzie oni mogą być. Dobra, widzę. Widzę, widzę. Lecę za chłopem. Jadę go ubić na mordę. Dobra, dobra, on chyba na statku się ulkował. Śmietnik. No, tak kurczę to dobra sprawa. Gdzie, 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 gdzie? Wiem, na statku jest, nie trafił, dobrze. Dobrze jest. Nie trafił mi. Ale trafił mi. Kurde no. Co ja mogę powiedzieć? Dzięki za oglądanie. No i ogólnie zapraszam na następne odcinki. I siema.